Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekier, ze mną Krzysztof Ryta.
Witam, cześć.
Jak to Jacek mówił, że co? Że coś tam, że...
Co? Nieumyty, brudas, tak? O to ci chodzi?
To, to jedno, ale że coś tam, że tą rymowankę, bo to, to akurat...
Że coś mu palec w dupę wsadzałem, no nie wiem.
Nie, ale że Krzysztof Ryta i coś tam odbyt.
Yy, specjalista od Murana odbyta, coś takiego. <laughs> No, zrymowałem, śmieszne.
<laughs> On pewnie, pewnie siedział z trzy dni i z Aśką, tak, i z Aśką wymyślał, nie?
Nie? No na bank, w czacie G P T. Ale nie z Asią, tylko z Parchlicą.
Dobrze, to zacznijmy od Aśki.
No.
Nie ma jej tutaj dzisiaj. Z tego co nie wiem, no z tego co wiem od niektórych osób, ona się zmaga z pewnymi rzeczami.
A czemu? Dlaczego? Chorobą?
Nie wiem, nie będę mówił. Kto wie, ten, ten wie. To może dlatego jej nie ma.
Nie wnikam, no. W sumie.
No, no dobra, no w sumie tak.
I ją, i jego.
Ej, on nie akurat. Chociaż nie, Arek, Arek powiedział, żeby dziabnął.
To w cudzysłowie.
I żeby pomógł zrobić, pomógł, pomógł, że, i żeby pomógł przedłużyć ród, że tak powiem, Murańskich.
To, to jest... No to Arek, to Arek.
Ale ja też, ale, ale ja też, ale ja też się deklaruję, jak Arek, że jak Jacek, bo Jacek ma leniwe.
Nie, ja tego nie chcę komentować, bo miał dziwną odpowiedź. No. Na co? Plemniki, no.
Tak. No, tego nie wiem, na pewno są leniwe.
Upośledzone bardziej. Hmm.
Ja, Jac, ja Asi pomogę Jackowi. Tak?
Dotknął?
Tak. Pomogę. <laughs> Po, po, ale jak się cieszę, ale widzisz, ale cieszy się, ale uśmiech na jego ustach, patrząc na nas, no jest to coś cudownego, tak czy nie?
Tak? Wsadzi. No, piękny Jacek jest, no. Zobacz, jaki debil.
Ostatnio widziałem, jak płacze, ostatnio, ostatnio widziałem, jak płacze, teraz widzę, jak jest szczęśliwy.
Gada o Nawrockim pewnie, że to nie jest prezydent.
Ja, ja, my w nim powodujemy naprawdę, yy, tak, wachlarz emocji, wachlarz emocji.
Piękne emocje. Skrajne, no. Wachle i skrajne też.
Dobra, yy, przejdźmy do, do szczegółów, do warunków tej walki.
Te.
Ty duże rękawice, on mały, właśnie Dominik Zadora powiedział, że...
Duże, osiemnastki, kurwa.
Yy, czyli balony.
No takie, kurwa, widziałeś osiemnastki?
Czy prawie balony.
Duże rękawice.
Rękawice. Yy, Dominik Zadora powiedział, że to w sumie będzie działało na twoją korzyść, bo, bo się wiesz, w obronie tak, no w ofensywie wiadomo, że nie.
No akurat w obronie da, no. No ciężej trochę będzie, ale i tak go ubiję, no.
Ale to chyba chodzi o to, żeby wygrać, no bo mimo wszystko Jacka ubić ciężko. Tak czy nie?
Nie.
O!
No nie, czy go upierdolę.
Bodoły, bodoły.
No nie mogę go po dołach bić przecież.
No wiem, ale dlaczego?
Bez, bo... Ale co, dlaczego?
Bo, bo dlaczego nie możesz bić Jacka po dołach?
Bo go raz uderzyłem, się zesrał <laughs> na treningu.
Czyli te obstrane badaje to Jacka były, tak?
No dlatego, no.
Ale jak biliście się tam na tej...
Małpy. Sam darmordę cały czas, on mówi na kogoś małpy. Słyszałeś?
Na was mówił, czy na kogo?
Nie no, zadora teraz coś się dało, a on, o to małpy. Kurwa, no sam małpa, darmordę, orangutan.
<laughs> Tam Dominik Zadora zaczepia Jacka.
No, no.
Dobra, przejdźmy właśnie do, do tej formuły walki, czyli paradoksalnie to będzie działało na twoją korzyść, bo nawet jakbyś ja...
No nie, bo on może być wszędzie, ma tam łokcie, główki, backfisty, dirty boxing, kurwa, i może być wszystko i ma te rękawice do M M A. Więc jak mnie trafi, no to też gorzej dla mnie, nie, ogólnie. A to jest mało możliwe.
Ale ty mówisz właśnie, że Jacka nie, nie jest tak trudno znokautować.
No to zobaczysz, no Boże, no. Ja nie mówię nawet o nokaucie, ale przed czasem, no kurwa, co za problem, żeby z, no Jezus, to jest kurwa zjeb, przecież parch tam, kurwa.
To nikt go tak czysto nie trafił w, w poprzednich walkach?
Trafili, no i padał też, przecież jak już go trafił, padł, nie? Też się wstał.
No ubiję go i tyle, no.
A te doły to są jego takie, taka faktyczna pięta achillesowa?
No, no tak, bo nie umie trzymać gardy, przecież wiesz o tym, że gardy nie umie trzymać, no trzyma zawsze tak u góry. No i jak tam nasparowaliśmy, tak jak mnie czymś zdenerwowało, że tam przesadził coś, coś, no zawsze go tam po dole lekko ciapnąłem i on za, uh, tam stękał zawsze, sikał pod siebie i dlatego to yellow shower tak sobie wymyślił i wiesz, i, i tyle, więc wierzę, żebym go w tym znokautował w sekundę po tych po wątrobie czy po żebrach, dlatego sobie wymyślił te zasady i, i dla mnie luz, bo i tak go jebnę.
A Jacek y, ma teraz trenera jakiegoś?
Nagrał mi głosówkę ostatnio, że no, tam wiesz, że mnie tam straszył, że w ogóle w czterdziestym piątym to jakby jego dziadek zrozumiał to inaczej.
O.
No, że mnie by rozjebał ogólnie, jakby była, wiesz, czasy wojny, to by mnie zestrzelił. No tak, tak zasugerował, nie?
Okej.
W wiadomości, a tam ten, a tam w tle parchlica, a tam w, w tle parchlica, on nie wie, jakich ty masz teraz trenerów.
Drze. Może ona go trenuje.
<laughs> O kurwa, jedziesz kurwą Muran, jedziesz!
Jedziesz! Muran!
No, dla, no, no, dlatego, no bez kitu to może tak być, ale słyszałem, że brat Głowackiego, ktoś mi kiedyś powiedział gdzieś tam z jakiejś reguły, nie wiem, bo
Ale o co chodzi z, z Głowackim, że on ma dobre zdanie o Jacku?
no niby, że tam się znali. No znali się kiedyś, no wiesz, a co będzie wyzywał jakiegoś starego człowieka, no? No nie zna go od tej strony, no bo że wiesz, widział go może trzy razy w jakimś tam barze, czy tam kurwa w jego tam knajpie.
Aha. Ale widziałem, że nawet Jacek ostatnio Ferrariego skrytykował, że się z Natanem buja, nie?
No widzisz, on nie ma, wiesz, on nie ma nikogo, ten człowiek już nie ma nikogo, jest tylko on i jego, i jego parchlica, nie ma nikogo.
Że, się, że piątkę sobie przybija z Natanem. No i syn. Przepraszam.
Yy, on... Nie, no to... Dobra, yy, nie, jeszcze śmiałem?
Czemu się śmiejesz z tego?
Nie, ja nie z tego się tylko patrzyłem na niego teraz.
Ale ja, ja tylko mówię to w tym aspekcie, bo na przykład wie, wiele osób, ale chodzi mi tylko, że wiele osób y, jakby zarzuca Jackowi, że to y, Mateusz tak skończył przez niego, bo tak mówił na przykład chyba...
Nikt mu nie... Zobacz, nawet te przyjaciel, słyszałeś na konferencji, czy? Nie chcę tego oceniać.
Tylko ja tylko to, ja tylko to, do tego, do tego, do tego piję.
Mówię, ja mam więcej szacunku do jego syna, nie...
Ja tego, ja tak, ja tak nie mówię, wys, Wysoki sądzie, ja tak nie mówię.
Nie, ja mówię, że ja mam... Ja mam więcej szacunku do jego syna niż, niż on sam, więc...
Ja, ja tak samo.
Yy, nie...
O, no i to jest właśnie pokłosie, pokłosie tego, co, co mówisz.
No tak, taka jest prawda. On już zarzucał mi właśnie, Mateusz, to jest pierdolnięty. Ja w ogóle zero tematu o nim, może ja z Mateusza zdradziłem coś, że no pierdolnięty.
Ale on też przecież, ale on też mi powiedział, że ja skaczę po trumnie Mateusza.
No.
Gdzie ty mi też miałeś, miałeś to za złe.
No ale ty tam jeździłeś te wywiady, a ja co, kurwa?
Ale, ale ja nie zrobiłem wywiadu o śmierci Mateusza Murańskiego.
Ale na kanapie.
Nie, na krześle, kanap, na kanapie nawet nie, nie siedziałem, ale podstawa, ale on, ale tak, tylko że mi, za, ale zarzucał mi, a ja robiłem wywiad o tym, że on nie płaci, a o Mateuszu tam w ogóle nie było.
<laughs> Okej. Dobra, no ale wiesz, to no, można się było do tego przyjebać.
A mogłem dużo rzeczy powiedzieć tam o Mateuszu, bo to się dużo dowiedziałem, ale z szacunku do tego tego nie zrobiłem.
No dobra, ale... No wiem, wiem, każdy z nas wie przecież, co to tam było.
No.
Ale no mówię, no, no, no i o coś pytałeś jeszcze, kurwa.
Dobra, ale powiedziałeś też, że przed, przed konferencją, jak rozmawialiśmy, że on cię nazywa tam śmierdzielem, a ty, tak, a ty miałeś kontrę dać, tak?
Może brudasem, bo wiesz dlaczego... No, nie słyszałeś konferencji. No powiedziałem, że może o mnie dużo mówić, to co mówi, ale tak naprawdę tylko oni jebią trupem.
No, no nie, ty...
A tak powiedziałem.
No to jest, to jest mocne, no.
No co, no a dlatego obrażam parchlicę, bo sama mnie zaczęła obrażać, bo jej wcześniej nie obrażałem. Ona zaczęła mnie obrażać na relacjach, na jakichś tam komentarzach, że jestem brudas, że wiesz co chodzi, że na przykład robiłem mu tarczę, czy tam powiedziałem, żeby robił worki i byłem w dresach i na przykład dwa dni później pojechałem w tych dresach na konferencję. No jest coś takiego jak pralka, kurwa.
Nie, właśnie nie ma. Albo dwie pary takich samych ciuchów.
Albo u nich nie ma, no. Wie, nie, no to były jedne dresy.
Albo dwie pary tych samych ciuchów.
No załóżmy, robiłem mu tarczę i powiedziałem, dobra, Jacek, dwa worki teraz po trzy minuty, po minutę, bo przecież nie dawał rady. I, i wiesz, i, on się, i oni się zesrali, że jestem jakiś brudas, że, że ja mam brodę, to się nie, nie że... Ja nie wiem, no, no, no właśnie, no dla niego, ona, no ja ci poczekaj, tak sekundka, kurwa.
Ty, a jak ma się bieliznę, nie?
O, pa, że, no właśnie, nawet toksyk pokazuje w siebie rolę ofiary, ale nie z nami tak, a i mordo ogol, ty nie chluju oślizgły.
To po wypraniu można nosić, czy nie?
No widzisz, no, czy nie można mieć brody, bo jesteś, kurwa, brudasem, oślizgły, no kurwa, połowa ludzi w Polsce, nie?
Kurde, też jestem, też jestem, też jestem.
No kurwa, idioci.
Bo wszyscy co mają, bo wszyscy co mają spinę z Moreckim mają brody, oni dlatego się przy, przywalają na nas, nie?
No i brudasy, kurwa.
Tak.
No debil, dlatego mówię, to, to jest żadny argument. I, te, i, te, i no to jest socjopata.
Nie, ale,
Jego wywiady, zobacz, jak wyglądają. Monolog. No kurwa, monolog.
ale, ale na konferencji dzisiaj widziałem, że z, na konferencji widziałem, że znowu dzisiaj Jacek nie wziął leków.
On gada już pół godziny, debil. <laughs> Dlatego zagrzało ciśnienie i mnie uderzył.
Bo koment... Uderzył cię?
Uderzył. No liścia mi wyjebał.
Co ty gadasz?
Na face to face, no. Naprawdę. Ja jestem zadowolony, bo go zagrzałem. A ten debil myślał, że ja się zagrzeję i mu coś zrobię, a on na to liczy, bo chce iść ze mną do sądu, debil, frajer.
No.
Eee, i eee, chce iść ze mną do sądu i myśli, że wie, że ja coś, że się zagrzeję, że ja mu coś zrobię, że go uderzę, że będzie chciał pieniądze ode mnie lub od federacji.
Konfident.
Ale nie ja coś, kurwa, nie. Właśnie nie. Ty wyszedłeś na idiotę i ciebie zagrzało, śmietniku.
Dobra, powiedz mi tak szczerze, przez te la... Bo ile, ile byliście razem tam? Trzy?
Nie byliśmy nigdy razem.
No ile, ile razem współpracowaliście?
Nie wiem, dwa, ponad dwa lata chyba.
No i ty nie widzi...
Nie wiem, nie, nie pamiętam, nie, nie chcę mi się tego wspominać.
Dobra, i ty nie widzia... i ty nie widziałeś, że oni to są po prostu no, zaburzeni psychicznie ludzie? No stary, jak?
Ale ja nie wyrażałem swojej opinii, tylko po prostu trenowałem go i tyle.
Czy miałeś tylko hajs i wysrane?
I jeż... Nie tylko, bo jeżeli na przykład byłem z nim w teamie jakimś, można tak powiedzieć, daj mi dokończyć, daj mi dokończyć, no byłem z nim w teamie, no to jak jestem z kimś w teamie, to jakby trzymam też jego stronę, nie?
No właśnie, ale to właśnie nie da się, właśnie, nie da się od tego uciec, uciec, że to tylko były relacje, no.
No i trzymałem jego stronę i zobacz, jak mi się odpłacił, że po walce z Zadorą e, zwalił wszystko na mnie parę godzin po walce. I on mówi, że ja jestem zdrajcą. No sam debil na swoich relacjach wrzucał, że kurwa, że ja chujowo zawalczyłem, a tak naprawdę dzięki mnie to on przeżył, e, bo walczył minutę, a odpoczywał trzy i pół minuty. Chciałem zaznaczyć i przegrał. <laughs> Kurwa, jest jedyny człowiek na świecie, który dłużej odpoczywał niż walczył. Nawet nie ma czegoś takiego.
Ale, ale dobrze, ale nie widziałeś wcześniej, ale nie miałeś coś takiego wtedy, że no dobra, ja widzę, że oni są walnięci, ale i tak będę to brnął.
Tylko u niego.
Tak było czy nie? Czy ty, no bo, bo nie wiem, no bo jeśli tego, ty tego nie widziałeś, że tam jest coś nie tak, no to znaczy z tobą coś jest chyba nie tak, no nie wiem.
Jak widać.
Tak mi się wydaje.
Wiadomo, że tam wiesz, no kurwa, to nie było normalne, nie? Do końca. Wszystko. Większość. Ale no, wiesz, tam sobie go trenowałem, zarobiłem siano i tam jak byłem z nim w teamie, no ja mogę sądzić wiele rzeczy o, wiesz, o różną, <laughs> kurwa, park się szybko ubiera, że spierdolić.
<laughs> Ubrać już taka za mała.
<laughs>
Większą kup kurtkę!
<laughs> <laughs> Widzisz? On mówi do Zadory, że, że, że chce lachy.
Że do miecza, i że do miecza jeszcze klęknie.
Że chce, żeby mu Zadora... pięćdziesięciopięcioletni typ mówi, który się mianuje przyszłym prezydentem i wiceministrem sprawiedliwości, żeby trzydziestotrzyletni czy tam cztero e, opierdolił mu kabanosa.
Że do miecza jeszcze klęknie.
No to jest kurwa debil. To jest obślizgłe i obleśne. No jak, no powiedz, ale kto go nie zadowala?
No ale ma leniwe plem...
Parchlica.
Leniwe plemniki.
Kto go nie zadowala?
A to, a to może inaczej.
Parchlica. I ma fantazję, żeby ktoś mu gałgana zrobił.
Ale to może, ale to może inaczej. Może mu nie dyga do.
Do, do parchlicy.
I może mu dygnie do...
Do parchlicy mu nie dyga i chce, do Zadory mu dyga. Zadora! Zadora! Muran, wiesz dlaczego Muran to gada? Bo tylko na ciebie mu staje. Tylko na ciebie mu staje, dlatego <laughs> że się pierdolił.
Dzień dobry. Ty, on, a czeku, on cały czas, on cały czas, no wiem, no stałem
A słyszałeś, co powiedział? Że do miecza.
<laughs> Do miecza.
obok. On, i on cały czas mówi tak, o ty do miecza, yellow shower, że, że do, do gościa mówi, żeby robił mu loda, czy coś takiego, czeku.
No. No, bo mu tylko staje na twój widok. No.
To jest facet, który ma pięćdziesiąt pięć lat.
Ale on siedział, to może wiesz, w
Bóg.
<laughs> Git!
więzieniu się wydarzyło coś.
To jest git!
Tak, nie, bo to jest, to nie jest git, to jak to, to jest...
Wiesz, o co chodzi?
<laughs> I frajer.
<laughs> No, także wiesz.
To mogę, na niego mogę to powiedzieć.
Może w więzieniu mu zmienili orientację, nie?
Ja słyszałem wiele historii. <laughs> Natan mi mówił.
Słuchaj.
<laughs> Natan mi.
Podobno Jarkowi często mydło z ręki wypada. <laughs> No i, a, i wiesz, jemu mydło wyma, ten i jak on ta jego ma?
<laughs> Codziennie w sumie. Parchlica.
Parchica i parchica już z tyłu jest za nim, nie?
Ale nie staje mu na jej widok.
Pani, pani, pani z gaciach.
Nie staje mu na jej widok i staje mu na nasz widok.
Tak.
No i co? No ale my niestety, no...
Jak, jak, ty się, jak ty się czułeś, jak Jacek cały czas się tutaj podszczypywał, wiedziałem. Jak, jak,
No ale to nie on.
Nie, ale nie.
jak ty miałeś wywiad obok, on tam też miał wywiad i...
Słuchaj, my teraz, teraz my robimy to co, nie? Bierzemy mu na głowę, wiesz co chodzi?
Tak, on myśli, że on, to tak naprawdę on nie wytrzymał psychy i mnie tam z liść, chciał mnie, wiesz, uderzył mnie z liścia. No chujowo, nie wiadomo.
Ale poczekaj, mamy jeszcze, mamy jeszcze asa jednego w rękawie, ale to będzie na drugiej konferencji dopiero, nie? To jak się Jacek dowie, to
A tego jeszcze nie wiem, kurwa.
będzie robił fikołki w ogrodzie, mówię ci to, nie?
W ogrodzie to robi co innego. Worek bije tam, kurwa.
No. Dobra, panowie, mój transport czeka, trzymajcie się.
Dobra, do zobaczenia. Hej.
A powiedz mi jeszcze osta ostatnia, ostatnia kwestia, y, takie, takie rzeczy, jak ty byłeś z nimi tyle lat, to ty widziałeś coś
Pozdrawiam.
Tyle lat.
takiego i masz coś takiego, czy jest coś takiego, że ty byś o tym, że to widziałeś, masz na to, może nie dowód, ale że widziałeś to i nie chciałbyś na przykład o tym powiedzieć nigdy, że tam coś się tam na przykład wydarzyło.
Co? No te czary, które tam żeński Voldemort odpierdziela, to też jest mocna sprawa, nie?
Ale że co na przykład, że jak to wygląda?
Dobrze wiesz i proszę mnie nie, nie ciągnąć za język.
Ale no tak, ale jak... A to nie, to nie chcesz o tym mówić?
Nie no, mówię o tym, że ona sama przedstawia, że jakaś tam energia, że czary, że...
No, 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 ale widziałeś, jak to robi, czy co?
No, no tam by na relacji było, że o, o, to my. No to jest beka, nie wiadomo, no co, no. No nie śmiesz się to, że ona mówi, że energia cię dopadnie, kurwa.
Ale to jest czarna magia, nie?
Jedyna ich zła energia to na razie w całym życiu ich dopada. No to co znaczy?
No też racja.
Nikt z nim nie jest, nawet ten, yy, ten pan Jastrzębowski z Salon dwadzieścia cztery się wyje...
Odbił od niego?
No sam powiedział, że, że mój były przyjaciel, coś tam ten...
Aha, że każdy się to...
Wyjebał się na niego, no nie ma nikogo, nikogo. Nawet ten generał mówi, że to jest tylko jego sąsiad, nie? Mówił, no tam gdzieś wie, że to jednak tylko są, wiadomo, tam, no może znajomi, bo sąsiedzi, okej. No ale ma go za debila, dlatego się nie przyznaje.
Nic dziwnego.
E, ten Jastrząb, pan Jastrzębowski, bo nie pamiętam jak on na imię, e, no się, w, no więc zauważył, że to jest debil i po prostu też odbił od niego i, i on nie ma nikogo, bo to jest socjopata, zrozumcie, to jest, ten człowiek to jest socjopata.
Pierdolony socjopata.
To brat właśnie mówił o nim, więc zgadza, zgadzam się.
Sądzi się z rodziną. On, on ma rodzina na koniec. Bóg, honor, ojczyzna, rodzina. Ojczyzna, no to wiadomo, że każdy go, on jest tak naprawdę mógł być wydalony zaraz z tej ojczyzny. To jest raz, dwa, że jaka rodzina, jak kurwa nawet z rodziną jest po sądach chodzi, nie ma nikogo, nie ma żadnych przyjaciół, on nie ma nikogo, jest tylko parch i parchlica. To jest, to jest, to jest jakaś zaraza, nie? Jest coraz gorzej.
To the Tym miłym akcentem zakończmy.
No.
<laughs> Dziękuję bardzo.